Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jest nam bardzo miło, że w takim gronie możemy się tutaj spotkać, że możemy tutaj z Wami cieszyć się tą chwilą, która jest dla nas dużym momentem. Otwieramy oficjalnie reopening stajni K S Uchwat, czyli Katarzyny i Sławomir Uchwat. Zapraszamy do zabawy. Zabawa trwa do białego rana, kto ile ma sił. Także bawmy się dobrze, trzymamy i idziemy.
Uwaga, uwaga.